Witam wszystkich w Szkole SVET. Dzisiaj e, zajmiemy się pytaniem, co nam przeszkadza w nauce języka holenderskiego. Bardzo dużo ludzi, Polaków przyjeżdża tutaj i Polek oczywiście do Holandii, żeby e, mieć pracę. Dużo osób zostaje tutaj i mają rodziny, dzieci i e, po prostu chcą się udzielać w tym życiu, być aktywnymi i język holenderski jest bardzo potrzebny. On nie jest taki trudny, jak nam się wydaje na początku, ale są pewne elementy, które należy rozumieć, e, właściwie e, należy rozumieć, jak podejść do nauki języka. Jednym z ważnych elementów jest to, żeby zrozumieć, co, czego nie należy robić. Więc pierwsza rzecz, która nam przeszkadza w nauce języka, to jest stres. Pierwsza rzecz. Dlatego, jeżeli chcesz się uczyć języka, trzeba pozbyć się stresu, nabyć tego nawyku, żeby cieszyć się z każdego małego postępu, czyli z każdego słówka, z każdego zdania, z każdej sytuacji, w której sobie poradziłeś. Także i ciesz się z własnych błędów. Więc stres to jest pierwsza rzecz, która najbardziej przeszkadza w nauce języka. Numer dwa. Druga y, rzecz to, to jest książka. Bo język mówiony w książce to jest zupełnie co innego niż język, y, język pisany, powiedzmy napisany, przedstawiony w książce jest zupełnie co innego niż język, którego używamy na co dzień. Oczywiście jeszcze inną sprawą jest język potoczny. Najbardziej nas interesuje język potoczny, czyli używany na, na co dzień w różnych sytuacjach życiowych, w sklepie, w pracy, na ulicy. Więc książka w tym momencie, jeżeli my używamy książki i uczymy się w ten sposób, to niestety zamykamy drzwi do świata zewnętrznego, więc książkę należy używać później. Najpierw trzeba łapać słówka i uczyć się z, z, z życia. E, numer dwa. Brak metody. Brak metody to jest bardzo poważna rzecz, czego, co nam utrudnia, jeżeli chodzi o język. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Bo teraz ludzie często też są nastawieni na to, żeby trochę z YouTube'a nauczyć się, trochę na Facebooku. Owszem, to jest fajne, jest trochę tu, trochę tam. Oczywiście, żeby zrobić, e, e, trafić z punktu A do punktu B, trzeba mieć e, e, powiedzmy, nie tyle, że plan, trzeba wiedzieć, jak dojść z jednego punktu do drugiego. Więc w tym momencie jest to bardzo istotna metoda, bo metoda jest tak rozpracowana, żeby, żeby krok po kroku iść do przodu. Więc w momencie, jeżeli metody nie ma, to jest bardzo chaotyczne działanie. Jeżeli jest chaotyczne działanie, to jest takie coś. A nas to nie interesuje. Nas interesuje, jak dojdę stąd dotąd, jak się nauczę tej prostej rzeczy, później się nauczę następnej, później się nauczę następnej i jak mi się to poukłada w głowie. Musi być pewien system. Dlatego metoda jest bardzo istotną rzeczą, żeby efektywnie uczyć się języku. To jest trzeci punkt. Punkt czwarty. Uczenie się słówek bardzo nam przeszkadza w nauce języka. Dlatego, że jeżeli się nauczy słówek, to ja właściwie ze słówkami niewiele potrafię sobie poradzić, bo to jest za mało. Ja jestem przyzwyczajony dynamicznie działać, czyli ja zawsze używam zdań we własnym języku, prawda? Więc lepiej się uczyć słówek, nie, zamiast słówek całych zdań. Nie wkuwać, tylko że słuchać tych zdań i uczyć się tak, jakby to było jedno słówko. Coś takiego. Kom je morgen? Ja, ik kom morgen. Hoe laat kom je morgen? Nie hoe laat kom je morgen, tylko hoe laat kom je morgen. To jest język, tak? W ten sposób tego zdania mo- możemy się nauczyć o wiele szybciej. Więc to będzie uczenie się słówek nam przeszkadza. Zamiast słówek uczymy się zdań, zwrotów, całych zwrotów. To jest bardzo istotne. Oczywiście jednym z najważniejszych rzeczy, punktów, które bardzo szkodzi w nauce języka, to są, to jest gramatyka. Jeżeli uczymy się jakichś zasad, to z reguły one i tak nam nie, nie, nie pomagają w mowie, gdyż zasady idą zupełnie z innego zakątka naszego umysłu. One znajdują się zupełnie w innej części naszego umysłu. Więc jeżeli uczymy się zasad, to zasady to jest jedna rzecz, dobrze jest coś rozumieć. W mowie one nie działają. Więc yy, wręcz odwrotnie, one stresują nas, dlatego że ja wiem, o, jaka to była zasada, tak, ale ja w mowie nie jestem w stanie zastosować tej zasady. Więc wtedy czuję, że niby powinienem wiedzieć, czy powinnam, ale nie używam tego, więc to mnie stresuje. A ponieważ stres to jest najważniejszy czynnik, który nam przeszkadza we wszystkim, w całym naszym życiu, prawda? To po prostu gramatyka jest elementem, który nam przeszkadza. Więc z gramatyki trzeba, jeżeli chcesz uczyć, nauczyć się mówić, to dobrze znać gramatykę, ale najpierw trzeba się czegoś nauczyć, żeby pojąć tą gramatykę na przykładach, czyli praktycznie, a nie jako zasady tylko puste, abstrakcyjne, że, że ktoś wytłumaczy te zasady. Gramatyki uczymy się wtedy, jeżeli jesteśmy sami w stanie wyprowadzić zasadę, którą już na podstawie pewnych przykładów możemy, jesteśmy w stanie zrozumieć. Więc to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o e, uczenie się słówek, to wracając do tego punktu, mówiłam o tym, że należy się uczyć zdań, zwrotów, zwrotów, słuchać muzyki zdania, to jest jedna rzecz. Zamiast uczenia się słówek proponuję uczenie się obrazków. Dlatego, że to jest o wiele lepsze, o wiele fajniejszy sposób nauki, a poza tym obrazek zawsze zostaje w głowie. Jeżeli teraz ja, e, proszę, pokażę tutaj te kwiaty, tak? I ja zaraz je odsunę. Czy pamiętaliście Państwo ten obrazek? Pamiętacie? Czy już ktoś zapomniał, jak one wyglądały? Jestem pewna, że każdy to pamięta. Na raz, prawda? O to chodzi, że obrazek to ma tą siłę. Ma siłę przybicia, obrazek to jest właściwą cegłą, z tego można budować nie tylko ścianę, ale właściwie porządne domy, ale również porządne... E, to jest taki element, z którego można budować wszystko, co zechcesz. Swój wewnętrzny nowy świat. Dlaczego? Bo uczenie się języka to jest nowym, stwarzaniem nowego świata, światu u siebie, w sobie samym. Więc, e, ponieważ e, tymi zagadnieniami, zagadnieniami bardzo długo się zajmowałam, to proponuję Państwu dobrą metodę i już nieraz o tym wspominałam, ale zwracam się jeszcze raz do Państwa. Proszę skorzystać z metody SVET. Więc to jest metod, metoda, która e, te wszystkie bloki, ewentualnie te wszystkie punkty, e, które utrudniają naukę, usuwa. Więc zrobimy to w ten sposób. Zapraszam Państwa do nauki języka holenderskiego metodą SVET. Będzie, będą Państwo mieli z tego satysfakcję i będzie to, ta nauka będzie owocna. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Do następnego razu. Do widzenia.